Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, co dostałam na urodziny. Tak, urodziny miałam wczoraj. Sorry, że nic nie nagrywałam, ale nic nie robiłam, tylko byłam na działce, a na działce nie nagrywałam, więc tego. Ale dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na urodziny od koleżanki Weroniki, którą pozdrawiam. Tak. Na początek taka kartka ładna, ona jest tu rozkładana, tu o tak jakoś, nie wiem. Dobra tam. Następna rzecz to są perfumy. Kute czy Kute Woman. Kute Woman, nie wiem, czy widać. Tu jest Larive, czy coś tam. Dobra, tam. Takie perfumy, one pokażę wam. Trudno się otwiera, trudno się je otwiera. Ała! No, ja już otworzyłam i je widziałam. Sorry, wszystko otworzyłam, ale ja od razu, jak ktoś mi daje prezent, to otwieram od razu, patrzę wszystko. No i tam. Kurde. Au! Dobra. Ała. Dobra, już wyjmuję. Tak wyglądają. No. Tak samo jak na pudełku. Zapach mają taki, czy ja wiem? Nie umiem tego określić. Trochę mydlany? Nie umiem określić. Taki trochę mydlany, trochę owocowy. Nie, może kwiatowy. Kwiatowo-mydlany bym powiedziała.
No, coś w tym rodzaju. Dobrze, następna rzecz to taki zeszycik, nie, to jest kolorowanka, notebook z 50 tymi do kolorowania rysunkami. To podobno odstresowuje i ten, bo moja koleżanka to ma. I mówi, że odstresowuje, tak to wygląda, są różne te, o, tak to wygląda. No, z tego jestem akurat zadowolona i no, z innych rzeczy też. Z perfum, z kartki, nie wiem, kartka chyba bardziej mi się podoba niż prezent, ale prezent też. Dobra, przejdziemy dalej. Dostałam dwie maseczki z lamą i taką z księżniczką. Facial Sheet Mask. Po angielsku to jest, aha. Ale w płachcie obie są. Nie wiem, czy zużyję, bo na moją buzię nie wiem, czy można, ale spoko. A dobra, tu od tego. Dostałam jeszcze takie do ust, takie, nie wiem, co to jest. Czy pomadka, czy balsam, czy nie wiem co. Ale zaraz wyjmę i wam pokażę. W ogóle to jest, o, tak, macie tu firmę i te, o tak, jakby kogoś interesowało, to może se kupić. Tylko ja mam długie paznokcie i to jest ups, trochę ten, będę musiała ściąć paznokcie, żeby tego używać. To jest takie coś, takie do ust, o, takie w takim różowym, blado-różowym opakowaniu.
Tak wygląda w środku. No. Ja trochę wydubałam. Nie pachnie jakoś szczególnie. Dobra, to. Dobra. Dobra, przejdziemy dalej. To już ostatnie dwie rzeczy z tego prezentu do ust też. No wiem, trzy rzeczy do ust. Ta koleżanka mnie zna dobrze, bo od podstawówki się znamy i tak. Dobra. Takie dwa błyszczyki. No, jeden zapakowany, bo drugi otworzyłam, bo musiałam już zobaczyć i ten. Oba są w takim samym kolorze, tylko ten jest bez folii, więc się wydaje ciemniejszy od tego, ale to takie same kolory. Pokażę wam. O! Takie same? No, takie same. Dobrze, to by było wszystko. Jestem bardzo zadowolona z tych prezentów. Tak, to wszystkie prezenty, chyba że coś dojdzie, jakaś kartka czy coś. To wtedy nie wiem, najwyżej dogram drugą część. Albo nie wiem. Dobra, dawajcie dużo łapek w górę, subskrypcji, subskrybujcie ten kanał. Nie wiem, zapraszam do mojej koleżanki Karoliny na kanał, tak. Pozdrawiam was też Motylek. O, no dobra. Pa.